Siema, siema widzu, witam cię, no i powiem wam, że nudy, nudna na tych internetach, gdzie się wszyscy podzieli, jacyś, nie wiem, teamy X, które robią cringe'owe rzeczy, fagaty, nie wiem, kto jeszcze był, Filip Zabielski, no wciul tego było, a teraz nic nie ma, pustki są, ja się czuję, jakbym, nie wiem, był sam na stacji kolejowej i czekał na jakiś pociąg, który mnie w końcu ruszy, gdzieś się coś dzieje. Fame MMA dopiero co się odbyło, to było coś, co się zdarzyło, no ale to ani cringe'owe nie jest, ani nic, po prostu jest Fame MMA, tak? Cringe'owe są konferencje, ja zauważyłem, że kiedyś były lepsze konferencje, a gorsze walki, a teraz robią tak, że są konferencje nudne, żałosne i tak dalej, ale jak już kupisz to pay-per-view, to jest kozackie, więc propsy za to, bo serio się fajnie oglądało, nie? Majewski i Dane okazało się, że możliwe, że serio nakręcają to wszystko, że zerwali i tak dalej pod tą walkę. No nie wiem, jest to bardzo duży zbieg okoliczności i według mnie wciul dziecinne to nie wiem, czy on się bawi w dubiela, czy coś, że udaje, znaczy mówią, że coś prywatne jest, ale tak nie do końca prywatne, ale sugerują, co to może być, mówią, że mają ciężki czas, ale no mniejsza z tym. Dzisiaj sobie pooglądamy legendę tego kanału. Jest to bardzo ambitny, bardzo fajny youtuber, którego wszyscy tutaj uwielbiamy, czyli Dawid Czech. <laughs> Tak, desperackie czasy powodują, że dokonuje desperackich czynów, czyli obejrzymy odcinek Dawida Czecha. I jest to Nigdy nie kupuj Happy Meal, Tom i Jerry w McDonald's o 3 w nocy, dostałem dziwną płytę. Na Dawida Czecha zawsze możemy polegać, jeżeli chodzi o content, więc bardzo mu dziękujemy. Zostawcie lajka i może więcej takich Pokemonów się zrespi, nie wiem. Serio, ja nie wiem, co jest. Ja myślałem, że święta, lepsze CPM-y i tak dalej, to więcej będzie contentu, więcej jakichś kontrowersji. A tu nic się nie dzieje. Chyba że ja mam jakieś okulary przeciwsłoneczne czy przeciwdramowe założone i nic nie widzę. Napiszcie mi w komentarzu albo piszcie do mnie na Twitterze, jak coś się dzieje. O, to będzie bardzo, bardzo dobre.
Happy Meal?
Tom i Jerry.
Ta, Tom Jerry.
Pokaż.
Co to jest to?
Nie wiem, ja tam widzę frytki, nie? <laughs>
Płytę?
Nie wiem. The fuck? A te obrazki? What the fuck?
Ej, tego nie było, coś nowego u Dawida Czecha. Dla lepszych wrażeń oglądaj w słuchawkach. To pewnie, żeby oglądalność mu nie spadła, bo jakby rodzice usłyszeli, że <laughs> ich dzieci oglądają jakiegoś typa, co się wydziera na internecie, to o 3 w nocy przy McDonaldzie, to by pewnie im kazali już tego nie oglądać.
Siema, lecimy z kolejnym odcineczkiem na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że będziemy sprawdzać, co się stanie, gdy kupimy Happy Meala o godzinie 3 w nocy.
Ej, a tak z ciekawości, to nie jest tak, że jest tak zwane menu nocne i Happy Meal nie jest częścią tego menu nocnego, więc teoretycznie jest to niemożliwe, że on zamówił Happy Meala o 3 w nocy, czy Czy teraz fałszuję? Weźcie mi napiszcie w komentarzach, bo ja do końca nie jestem doedukowany, jeżeli chodzi o McDonaldy, ale wy pewnie wiecie, bo wy jesteście ekspertami, jeżeli chodzi o takie rzeczy.
McDonald's wprowadził nowe Happy Meal, są z Tomem i Jerrym. Jak Tom i Jerry to mordy naprawdę nie jest bardzo przyjazna bajka. Wiem, że dużo osób nie widziało tych strasznych filmików, które ja kiedyś tam oglądałem na moim kanale, ale dzisiaj postanowiłem, że po prostu zobaczymy, co
Zawsze mnie to śmieszyło, że oni akurat sprawdzają i akurat jak sprawdzają, co się stanie, jak zrobi coś w sumie normalnego, czyli zamówienie jakiegoś jedzenia po prostu w nocy, to akurat wtedy coś się dzieje, no akurat na tym filmie, nie? I wiecie, to jest tak z 50 ze 100 filmów pod rząd, on akurat próbuje coś o trzeciej w nocy robić i akurat coś się dzieje. <laughs> A najgorsze jest to, że ludzie w to serio wierzą. Znaczy nie ludzie, tylko dzieci. Znaczy dzieci są ludźmi chyba, tak?
się stanie. Na dowód, widzowie, jest godzina teraz... Ty, Kasia, nie jest trzecia w nocy. <laughs> Kasia, jest 2:38.
O tak, i klasyczne, klasyczne udowadnianie, że jest trzecia w nocy, czyli zmienianie po prostu czasu na telefonie, bo to jest tak bardzo ciężkie.
W ogóle jest trzecia w nocy, tam nie będzie pewnie ruchu w ogóle i on będzie do mnie, tam będzie nas widział, że my nagrywamy, ale to on nam coś tam wsadzi! A to musi być, Kasia, rzetelne i autentyczne. Dobra, to jedziemy. Dobra,
Kurde, słowo autentyczne wychodzące z buzi Dawida Czecha to jest coś, czego ja się nie spodziewałem, że kiedykolwiek usłyszę, ale zapiszę to sobie w kalendarzu. <laughs>
Dobra, widzowie, ej, dojeżdżałem do McDonalda, Kasia, tam jest pełno ludzi.
Serio?
What the fuck, no pełno.
O trzeciej?
No nie wiem, no co, bo Kasia, bo w sumie piątek, nie no, bo czwartek na piątek.
Czwartek.
No to co oni tak? Patrzcie, jeszcze wam pokażę śmieszne wycieraczki, patrzcie na to.
On się nawet nie stara. Tam widać, że sklepy są otwarte, ludzie chodzą normalnie, wciul ludzi pod McDonaldem se stoją jakieś młodzieże i tak dalej, ale nie, jest trzecia w nocy, bo on tak pokazał na telefonie. <laughs> Oj, oj, oj.
Dobra, zamówimy Kasia Happy Meala z zabawką z tego i zobaczymy, co się wydarzy. Chowaj, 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 chowaj.
Ja nie wiem, czy to jest jakiś McDonald's na warszawskim rynku z drive-thru, czy coś takiego, ale tam w McDonaldzie jest dosłownie pełno ludzi. To po pierwsze, a po drugie, po drugie to nie jest tak, że McDonald's zamyka swoje drzwi i tylko drive-thru jest otwarty po 22, czy coś takiego?
Dobra, nagrywasz?
Witam, są zamówienia.
Dobry wieczór, ja bym poprosił Happy Meala.
Z
Ej, pierwszy raz też słyszałem Dawida Czecha poważnego. On brzmi jak człowiek, no ja w to nie wierzę. A zawsze się zastanawiałem, jak on brzmi normalnie. No to już wiemy, no.
nuggetsami.
Może być.
Kubuś mus.
Tak.
Soczek jabłkowy do picia.
Tak?
Zabawka jest tylko tą, coś jeszcze powiedzieć dla pana?
Wszystko?
13,90 okienko zapłać, zapraszam.
Dziękuję.
Dziękuję.
Słyszałaś?
Jakiś dziwny był.
Ona tam, nie wiem, czy słyszeliście, ale szepta jakiś dziwny typ. To jest chyba przyjaciółka, dziewczyna, koleżanka, siostra. Nie wiem, kto to jest, ale ona zawsze jest z Dawidem Czechem, zawsze go nagrywa. I ona mówi, że ktoś jest dziwny, a się zadaje z Dawidem Czechem?
Jakiś taki Kasia przymulony był.
Tam zamówienia?
Tak, tak, on tak jakby
No nie no, Dawid Czech mówi, że pracownik McDonalda był przymulony. Ciekawe, czy ty też nie byłbyś przymulony, jakbyś po prostu sobie zamówienia. I to jest chyba, wydaje mi się, że końcówka jego dniówki, bo to tak wygląda na to, więc się nie dziwię, po całym dniu pracy też byś był zamulony. Ale nie, Dawid Czech podjeżdża, to też pracownik McDonalda nie powinien być zamulony, tylko powinien też mówić jak Dawid Czech: what the fuck, what the fuck, man? O 3 w nocy zamawiasz Happy Meala, what the fuck, man? <laughs>
ziewał, jakby, no bo Kasia późno jest, to się nie dziwimy, że on ziewał.
A nie gadał, proszę, co podać, tylko czy są zamówienia.
Tak, tylko słucham zamówienia, nie? Tak dziwnie, Kasia.
No, taki.
I powiedział, że tylko Tom Kasia jest.
O ja pierniczę, mają na stanie tylko jedną zabawkę, to jest powód do zdziwienia. <laughs>
<laughs> Jak wyglądam?
Pięknie.
Dobra, Kasia, mamy teraz przed sobą McDonald's Toy Story, Tom i Jerry. Zobaczymy, co w środku jest.
Tom i Jerry.
Tak, no Tom Jerry, jak widzicie, wszystko jest git. Dobra, otwieramy.
Dobra, wyciągaj, bo jestem głodna, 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 głodna.
Co, nic.
No.
No jak zwykle, Kasia, na każdym odcinku czyli nuggetsy, zeżrzyj se. Mega zimno, trzeba szybko zamknąć, Kasia.
Ale powiem wam, że ja się uodporniłem chyba, bo ja już nawet cringe'u nie czuję jak za starych czasów, jak oglądam Dawida Czecha. No chyba, że udaje pociąg, to wtedy jeszcze czuję cringe, ale takie odcinki to po prostu śmiesznie się pośmiać i tyle, nie? Taki fajny zapychacz, że tak to powiem, ale zapał to ja bym też brzuch teraz, jak to oglądam, jak no, to działa na mnie jak reklama McDonalda, nawet lepiej niż reklama McDonalda, jak oglądam, jak on se wżera te nuggetsy.
Kupuj mus.
No.
Tak się umawialiśmy. Ale ty zobaczysz zabawkę. O, jest zabawka. A ty coś tu?
Poka.
Co to jest to?
Płyta?
Nie wiem. Czekaj, pewnie coś do zabawki, wiesz?
Płyta.
Co?
Ej, tak czysto teoretycznie, jakby McDonald chciał, to by pewnie mógł go pozwać za takie coś, nie? Tak wątpię, żeby mu im się chciało i w ogóle, ale prędzej jakby jakieś żyletki pokazywał, że zdobył w Happy Mealu, ale jak taką płytę, to raczej by nie zrobili tego, nawet by nie mogli, ale jest to poniekąd antyreklama chyba, bo on nigdzie nie mówi chyba, że to jest ustawione i tak dalej, jakby McDonald to obejrzał, to nie wiem, albo jakiś klient by to obejrzał i by się bał potem zamawiać Happy Meal jakieś dziecko jakby to obejrzało i przez to na tym cierpi McDonald. Tak mi się wydaje, nie wiem. Taka inna perspektywa, nie? Bo serio są pewnie dzieci, które oglądają Dawida Czecha jako swoją dawkę horrorów, które wierzą i tak dalej i może przez niego serio Happy Mealów nie kupują, jak on już tyle razy Happy Meala otworzył o 3:00 w nocy, czy o której tam i coś złego miał w tym Happy Mealu.
Co to?
Ty, Tom Jerry w tym! Jerry w kiblu!
Na kiblu? Na kiblu?
<laughs> Patrz, Jerry w kiblu, Kasia!
Serio?
Czekaj, czekaj.
Pa, on tańczy! Ej, fajne, ej, ty, super to jest!
Ale czad.
Ty, Ola, on coraz bardziej mnie kusi, żeby takiego Happy Meala zamówić, no bo ta zabawka jest serio kozacka, to jest jak za starych czasów zabawki, bo ostatnio były takie chyba słabe zabawki w Happy Mealach, a ten jest na przykład fajny, no kibel się obraca, Tom i Jerry, no fajne. <laughs>
Ja to nie wygląda, jakby robiłem profesjonalnie, zobacz.
A może to oni nam dali?
Co?
Może to oni wam dali po prostu.
Co nam to by dali nam to?
No.
<gasps> Ty, no taka zwykła płyta?
No nie, to coś nie śmierdzi, to coś.
No to nie wyglądałoby tak. I zobacz, i patrz, to jest w ogóle, patrz, to jest zwykła kartka. No ale to jest totalnie amatorszczyzna z roboty, patrz. To jest zwykła kartka, Kasia.
Chłop, co sam siebie disuje, że amatorkę zrobił totalną. <laughs> No ale tak, w Happy Mealu znalazł płytę, a na tej płycie znalazł, czekajcie, bo ja to poskipuję, bo już mi się tego nie chce oglądać.
Co to jest? Czekajcie, może ja wam to powiększę. Może zobaczcie, co tu się dzieje, czekaj, zobaczmy. Dokument tekstowy jakiś, WordPad. Ty, czekajcie, what the fuck? Ej, coś po japońsku z jakąś uśmiechniętą buźką, czekajcie.
No, nikt się tego nie spodziewał, jakiś 666 Tom i Jerry, jakieś zdjęcie, jakieś czarne, nie wiem, momenty Tom i Jerry. Mniejsze, nikogo to nie obchodzi, super film Dawid Czech. Ej, ale serio widać, że się bardziej przykłada do tego, ale po prostu mnie to nie interesuje, no tak szczerze mówiąc. Z tego, co było do śmiania, to się pośmiałem, no i tyle, widzowie, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że jutro nie będzie zapychacz, tylko serio jakieś dramy się będą działy, bo jest, ja się czuję jak na Saharze, naprawdę, susza, po prostu susza, koniec, kropka.